Tak się podpisywał. Widzimy to też zresztą na grobie. Jest tylko napis Franciscus. Nie ma tego jakby symbolu, tego akronimu P P, co oznacza pasterz, pasterz pasterzy, Pontificus. Zrezygnował po prostu z bycia w sposób dosłowny, niedosłowny, alegoryczny, metaforyczny i literalny z bycia papieżem. Oddał też większość swojej władzy episkopatom, stworzył kościół i rozpoczął drogę synodalną. Bardzo był chaotyczny w swoich wypowiedziach, w swoich rządach, bardzo, można powiedzieć, absurdalnie zachowywał się i mówił, dlatego że sam sobie przeczył. Poprawiany gdzieś tam przez biskupów, arcybiskupów i pytany, dlaczego takie, a nie inne słowa w Abu Zabi, dokumencie podpisanym z imamem Al-Azharem. Tłumaczył się, że wcale mu nie chodziło o to, co tam jest w sumie powiedziane de facto. Więc mam wrażenie, że Kościół jest po prostu głodny papieża, który ma wiarę. Głodny papieża, który realizuje swoje pierwsze, tak naprawdę najważniejsze obligatoryjne zadanie, święte zadanie utwierdzania braci w wierze.